Och, czy to jest wynalazek szatana? A to? Nóż? Ostre narzędzie? Można nim kogoś zabić albo skrzywdzić, jak w Psychozie Hitchcocka. Ale można też uratować nim życie, jak profesor Religa w filmie Bogowie. Czy wszystkie przedmioty, rzeczy, zachowania możemy podpiąć pod tę samą zasadę? A może istnieją rzeczy, które są z gruntu złe? Co z cyjankiem potasu, narkotykami, galą MMA VIP? To wszystko jest złe, czy zależy, jak się tego używa? Tym możesz się przecież uzależnić, ale z drugiej strony możesz zadzwonić do taty i powiedzieć mu, że mimo tych wszystkich trudności, jakie w życiu was spotkały, to go kochasz. No więc czy smartfon to jest bardziej jak zabijający nas narkotyk, jak trucizna? Nie róbcie tak. Czy po prostu normalne narzędzie, które można używać w dobry i zły sposób? Przebrniemy, moi drodzy, dzisiaj przez garść statystyki danych. Posłuchamy naukowców, którzy zbadali ten temat, a potem powiem wam, jak z tego przesiadłem się na to. Co szokującego mi to dało, jak to zrobiłem i czy to jest droga dla ciebie. Źródła do wszystkich danych, badań, statystyk, filmów, na które będę się powoływał, znajdziecie w opisie pod filmem. No to teraz chodźmy po garść statystyk. Okazuje się, że 70% dorosłych spędza 3 do 5 godzin dziennie na telefonie. Niektórzy nawet 7 godzin. Naukowcy podają, że to przekłada się na 7 lat. Scrollowania, dawania lajków, robienia zdjęć jedzeniu itd. Badania zlecone przez Microsoft wskazały, że od czasów rewolucji cyfrowej czas skupienia zmniejszył się z 12 sekund do 8 u przeciętnego człowieka. Organizacja Common Sense donosi, że dzieci do 8 lat spędzają 3 godziny dziennie przed ekranem. Dzieci od 8 do 12 lat bliżej 5 godzin, a nastolatkowie od 6 nawet do 9 godzin dziennie. 9 godzin w ciągu dnia, to poprawcie mnie, czy dobrze liczę, jeżeli obudzimy się o 7, a pójdziemy spać o północy, to jest więcej niż połowa dnia spędzonego przed telefonem. I jakby wszyscy chyba czujemy, że coś jest z tymi danymi nie tak, nie? Że trochę przesadzamy. Ale jednocześnie na słowo uzależnienie czy na słowo problem w kontekście technologii, telefonów reagujemy takim, nie no co ty, no, mnie to nie dotyczy. Ja to kontroluję, bez przesady. Poza tym wszyscy to robią. I tu chciałem powiedzieć, że trochę nie wierzę w metodę wyjścia z jakiegokolwiek problemu czy uzależnienia, mówiąc ej, jesteś uzależniony, ej, masz problem, musisz z tego wyjść, zrób coś z tym, ogarnij się. Oczywiście pierwszym krokiem niezbędnym do wyjścia z jakiegokolwiek problemu czy uzależnienia jest zdanie sobie sprawy przez osobę uzależnioną, że ma problem, że jest uzależniona. Ale uważam, że nie tędy droga, jeśli chodzi o takie uświadamianie. Więc może zróbmy tak. Przedstawię wam parę wyników badań, parę definicji, opowiem wam o swoim doświadczeniu, a wy zrobicie z tą całą wiedzą, co tylko chcecie. Ok?
No to sięgnijmy po jedną z definicji uzależnienia. Uzależnienie to zespół objawów związanych z utrwalonym, wielokrotnym powtarzaniem określonej czynności w celu uzyskania takich stanów emocjonalnych jak przyjemność, euforia, ulga, uczucie zaspokojenia. Inaczej to utrata kontroli nad danym zachowaniem lub nadużywanie tego zachowania. Układa się to wszystko w tryb działania, który znacząco negatywnie wpływa na nasze życie. Wydaje mi się, że uzależnienie od telefonów nie dostrzegamy z kilku powodów. Po pierwsze, to nadużywanie nie jest wyczuwalne. Nie czujemy tego niepokoju w związku z tym, że czegoś nadużywamy, jak z widocznymi skutkami używania alkoholu, tytoniu i innych używek. Ze smartfonami ponadto odpada ten argument nadużywania, no bo przecież wszyscy tak robią. Wszyscy cały czas patrzą w telefony. To przecież normalne, że gdy masz chwilę czekania na coś, chwilę nudy, sięgasz po telefon i zajmujesz czas czymś.
Hi, I'm Jim Steyer. I'm the founder of Common Sense Media.
Jim Steyer z Common Sense Media mówi wprost, że takie używanie smartfonów, ekranów w sposób i w skali takiej, jak opisałem powyżej, to zachowanie uzależnieniowo-kompulsywne. Jak to działa? Na pewno o tym słyszeliście 1000 razy w podobnych tego rodzaju filmikach, ale zróbmy sobie małą powtórkę z biologii. Człowiek zbudowany jest tak, by nasz mózg odpowiadał na przyjemne rzeczy. Jest to tak zwana odpowiedź dopaminowa. I tu uwaga, bez demonizowania tego stanu rzeczy. To jest zupełnie normalne. Nasze życie byłoby okropne i przytłaczające, gdybyśmy nie odczuwali przyjemności z miłych rzeczy, które nas spotykają na co dzień. To byłoby straszne, gdyby nie cieszyło nas nic. Piosenki, śniadanie, uśmiech ukochanej osoby, czekolada, ulubiona płyta. Cokolwiek. Jest jedno ale. Gdy tego rodzaju satysfakcjonujących bodźców jest zbyt dużo, następuje coś w rodzaju hiperstymulacji. W wyniku tego nasz mózg musi się dostosować w odpowiadaniu na te bodźce. Wtedy przekraczamy granice i się uzależniamy. Trochę przerażające jest to, że większość twórców aplikacji, tych najbardziej popularnych jak Facebook, Twitter i tak dalej, wiedzą, że tak to działa. Byli współpracownicy Facebooka mówią o tym wprost.
But now, former Facebook president Sean Parker is sounding the alarm
Oni znają ten mechanizm i go wykorzystują, żeby przyciągnąć twoją uwagę na jak dłuższy czas, bo im dłuższy czas spędzisz na telefonie, tym więcej oni zarobią na twojej obecności.
about the potentially addictive nature of social media.
Like, what is that doing to people's brains?
Twórcy Facebooka, Twittera i innych aplikacji wykorzystali mechanizm tak zwanej nagrody sporadycznej, która uznawana jest za jeden z największych motywatorów na świecie. Ten mechanizm działa przy jednorękich bandytach. Okazuje się, że nic nie przykuwa naszej uwagi na tak długo jak możliwość, a nie gwarancja otrzymania nagrody. I tak jest właśnie z kasynem czy z jednorękim bandytą. Ludzie wracają do kasyna i do gry w jednorękiego bandytę, dlatego że nie wiedzą, kiedy otrzymają nagrodę. Wracają dlatego, że dostają ją nie za każdym razem, ale raz na jakiś czas. To jest najsilniejszym motywatorem. Nie wiesz, kiedy dostaniesz coś ekstra. A to coś ekstra jest tak pociągające i fascynujące. I czekanie na dostanie tego czegoś ekstra jest tak ważne dla nas, że zasłania nam całą perspektywę negatywnych rzeczy. Nie dostrzegamy, ile czasu poświęciliśmy na dostanie tego czegoś ekstra, na bycie w kasynie Nie dostrzegamy, że straciliśmy czasem jakieś pieniądze. Podobny sam mechanizm działa przy social mediach. Za każdym razem, gdy scrollujemy, spodziewamy się nagrody. Powiadomienie to satysfakcja, komentarz, udostępnienie, wyraz aprobaty i sięgamy po telefon po to, żeby dostać coś ekstra, coś fajnego. A sięgamy po telefon tak często, bo nigdy nie wiemy, kiedy dostaniemy tę nagrodę. Najbanalniejszy mechanizm, w którym wszyscy jesteśmy. Fakt polubienia, reakcji, powiadomienia jest tak satysfakcjonujący, że wracamy, sięgamy po telefon machinalnie, bezrefleksyjnie i te momenty dostania tej satysfakcji, oczekiwania i sięgania bezrefleksyjnie po telefon nawet, uwaga, 150 razy przeciętnie w ciągu dnia, zasłania nam mnóstwo innych rzeczy, których nie dostrzegamy. I w ogóle to wszystko wydaje nam się nieszkodliwe, prawda? No co, po prostu siedzę w telefonie. Jestem taki spokojny, a dziecko jakie grzeczne i nie rozrabia. Z raportu ministra zdrowia wynika jasno, że nadużywanie telefonów i różnego rodzaju innych ekranów powoduje negatywne skutki. Podzieliłem sobie je na jednostkowe i społeczne. Jednostkowych objawów wynika, że nadmierne korzystanie z ekranów to większa skłonność do niskiej samooceny, neurotyzm, niestabilność emocjonalna, lęk społeczny i ogólne objawy lękowe. Oczywiście wrzuciłem tu wszystko do jednego worka, poczytajcie raport, zobaczcie, na jakiej zasadzie to działa ta zależność. Odnotowano także, że negatywne skutki widać w relacjach osobistych, w skoncentrowaniu uwagi, w życiu miłosnym, a także tym, jak pracujemy, kim jesteśmy generalnie. Dr Kardaras mówi ponadto o tych rzeczach, które słyszeliście na pewno, czyli ograniczenie skupienia się, zdolności kognitywnych, koncentracji. Ciekawy jest też wątek nudy, w którym to zabijanie bardzo pomagają twórcy aplikacji. Tymczasem psychologowie i neurobiolodzy mówią, że nuda jest pożyteczna. Okazuje się, że w trakcie nudy ciągle myślimy. Nasze mózgi w stanach bezczynności robią mnóstwo rzeczy, gdy nie koncentrujemy się na czymś konkretnym, na przykład na smartfonie. Eliminując nudę, tracimy okazję do mnóstwa inspiracji, analiz, potencjału twórczego. A teraz mój konik. Sztuka. Przez przebodźcowanie, hiperstymulację tracimy smak. Mówiąc nienaukowo, nie jesteśmy fizycznie zdolni do zachwytu. Roger Scruton powiedział, że aby usłyszeć Bacha, powinniśmy udać się na odwyk od bitu.
Zarąbisty brunet, brunet.
Whoa, isn't something missing here? That thing called melody?
Czyli niekoniecznie jest tak, że nie jesteś w stanie zrozumieć Bacha, pojąć Bacha, bo jesteś za głupi albo za mało douczony, ale po prostu go nie słyszysz. Przez hiperstymulację tracimy zachwyt nad niezliczoną ilością piękna. Nie potrafimy cieszyć się z przyrody, spaceru, szumu wody. To wszystko jest nudne. A to wpływa także na odbiór sztuki. TikTok, a za nim wszystkie aplikacje, które de facto zmieniają się obecnie w TikToka, zburzyły klasyczną narrację, budowanie klasycznej narracji. Nie ma za bardzo w sztuce mainstreamowej, popularnej miejsca na budowanie choćby nie głęboko złożonych narracji, na wstęp, rozwinięcie akcji, pauzę, zawiązanie akcji, przedstawienie problemu, zmaganie się z problemem, sprostanie problemowi, rozwiązanie problemu, zakończenie. TikTok bowiem daje nam same puenty, same fajerwerki. Nasz mózg nie wytrzymuje i potrzebuje coraz więcej i więcej bodźców. I teraz pytanie, czymże jest dla tak skrzywdzonego odbiorcy, na przykład 3,5 godzinny Andrzej Rublow Andrzeja Tarkowskiego. Albo współczesne dzieła bardzo źle przyjęte na Netflixie, jak Roma. Czym są? Nudą, nieporozumieniem i usprawiedliwieniem dla użycia tego mema.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
O filmie Śmierć Wenecji, nawiasem mówiąc świetnego filmu Viscontiego.
Perfection! The abstraction of the senses. It's all gone. Nothing remains. Nothing, nothing, nothing.
Jeśli zastanawialiście się, dlaczego istnieje coś takiego jak serial, szybki montaż, efekty, pojawiające się coraz częściej napisy, interaktywne filmy angażujące widza, wszędzie wypadające fajerwerki, to wszystko po to, żeby zawalczyć o waszą uwagę. Po to, żeby przebić się przez tę masę bodźców, bo bodziec można przebić tylko silniejszym bodźcem. Często zatem nie jesteś zbyt głupi albo zbyt mało złożony i mało inteligentny na zbyt wyrafinowaną sztukę. Często nie jesteś po prostu w stanie fizycznie jej docenić. Nie jesteś do tego zdolny i to nie twoja wina. Co więcej, dr Nicolas Kadaras, psychoterapeuta, mówi, że kreujemy społeczeństwo skłonne do uzależnień. Z racji tego, że przyzwyczailiśmy się do tego, że jesteśmy sterowani przez wyrzuty dopaminowe, jesteśmy bardziej podatni na inne używki. A co z dziećmi? To jest w ogóle odrębny temat, jaki wpływ na dzieci mają ekrany, smartfony i inne tego typu urządzenia. Badania wskazują jasne, że naturalne u dzieci pragnienie odkrywania, przygód, aktywności jest kanalizowane i neutralizowane przede wszystkim przez smartfona. Skutkuje to zachwianiem naturalnego, emocjonalnego rozwoju dzieci. Michael Rich z Harvard Medical School mówi, że to nieczęsto jest tak, że to, co wkurza was w waszych dzieciach, to często nie są jakieś wkurzające cechy waszych dzieci, które nie wiadomo skąd i dlaczego sobie przyswoiły. To często nieradzenie sobie z regulacją swoich zachowań w środowisku cyfrowym. Zachęcam wszystkich rodziców do zobaczenia Akademii Cyfrowego Rodzica.
Tomka Rożka. Tam można wysłuchać webinary na temat tego, jak radzić sobie z rewolucją cyfrową, jak mądrze korzystać z tego typu urządzeń. Dobra, Tomek, bo trochę jednak pokazujesz, że to jednak są narzędzia szatana. A po drugie, o co chodzi z tym tytułem? Jak ci się udało z tego wyjść? Tak jak powiedziałem, nie chcę, żebyście przyjęli ten film jako apel: ej, ludzie, ogarnijcie się, jesteście uzależnieni, zróbcie coś z sobą. Nie, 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 moi drodzy. Ba, wręcz przeciwnie, zachęcę was do zainstalowania nowej aplikacji. Tylko po to, żebyście zmierzyli się z rzeczywistością, ile czasu spędzacie na telefonie. Aplikacje typu Moment, Quality Time czy Insight, czy jakakolwiek inna aplikacja do mierzenia tego, ile używasz smartfona. Po prostu bądźmy świadomi, ile z tego korzystamy. To po pierwsze. Może to już będzie bardzo dużo. Ale jak było ze mną? Wiecie, z tym rzucaniem smartfona w internecie takich patentów jest mnóstwo. Na pewno słyszeliście o jakichś rzeczach typu nie bierz smartfona sobie do sypialni, włącz powiadomienia i tak dalej, i tak dalej. Zgaduję, że nawet wielu z Was podejmowało taką próbę zrezygnowania ze smartfona, ale po jakimś czasie nie udało się. Cóż, ja nie mam uniwersalnej rady, mogę się podzielić z tym, jak to było u mnie. Ten model pasuje w moim życiu, z moimi potrzebami, z moim trybem życia i tak dalej. Myślę, że warto wnikliwie obserwować swoje motywacje, swoje działania, to co na mnie działa i stworzyć sobie indywidualny model pod siebie, żeby był skuteczny. A u mnie to było tak, że najpierw zauważyłem trzy niepokojące rzeczy. Kiedyś potrafiłem czytać książkę bez przerwy przez 2-3 godziny, chłonąć tony materiału z prawa, uczyć się na pamięć i tak dalej. Teraz często nie mogę skupić uwagi nawet na parę sekund. Druga rzecz to bez przerwy siedzenie na telefonie. Wszędzie. Dosłownie wszędzie. Tak, nawet tam. I trzecia, mało uchwytna, aż bardzo ważna rzecz, którą odkryłem, chyba była najbardziej przełomowa, to fakt, że zorientowałem się, że te same rzeczy przestały mnie cieszyć tak jak kiedyś. Potem wprowadzałem szereg mechanizmów, narzędzi, które oduczały mnie złych nawyków, które odrywały mnie od smartfona. Pierwszą taką przełomową rzeczą było zrobienie sobie okien w ciągu dnia, w których mogę używać smartfona. Na przykład od 10:30 do 11:00 i powiedzmy od 17:00 do 18:00. I samo postawienie w ten sposób sprawy, że biorę sobie kartkę i notuję, że od tej do tej godziny będę używał smartfona, rodzi takie coś, ej, naprawdę to jest sposób na dzień, żeby spędzić 2 godziny na smartfonie i w ogóle to jest okej. Od razu mamy takie, nie, ja nie chcę marnować tyle czasu. A my to często robimy bezrefleksyjnie i tak jak podałem w tych danych, znacznie dłużej niż te 2 godziny.
Stopniowe czynności, czyli usunięcie powiadomień, a przede wszystkim, to zrobiło chyba największą robotę, to ustawienie sobie ekranu smartfona na czarno-biały. Okazało się, że ten telefon nie jest już tak atrakcyjny, że nie chcesz do niego sięgać w momencie, gdy wiesz, że ten obrazek jest tak nudny i nieciekawy. Kolejna rzecz to nie wchodzenie w rzeczy, które się nie kończą. Okej, mogę na smartfonie obejrzeć film na YouTubie, który widzę, że trwa 12 minut, 50 minut, godzinę 30, bo widzę jego początek i koniec, ale nie wchodzę w rzeczy, które się nie kończą, czyli wszelkiego rodzaju wole, wszystko po to, żeby uniknąć mechanizmu sporadycznej nagrody. A teraz najważniejsza rada w kontekście tego wszystkiego, co powiedziałem. Wybaczanie sobie 777 razy, albo nawet więcej. Bo oczywiście te wszystkie zasady, które wam powiedziałem przed chwilą, łamałem tysiące razy. Przełączałem czarno-biały ekran na kolorowy, bo chciałem sobie zobaczyć kolorowe obrazki. Łamałem te zasady z oknami, ale po porażce, po upadku stwierdziłem, okej, dobra, to nic. Jutro jest nowy dzień, zaczynamy od nowa. I to mozolne ciągle wracanie i budowanie sobie dobrych nawyków zrobiło super robotę. A przełomem przełomów, game changerem prawdziwym było to BlackBerry. W filmie Screen Out jest taki fragment, jak koleś od telefonów mówi, że gdy pojawił się BlackBerry na rynku, to był pierwszy moment, gdy ludzie zaczęli właśnie rozpraszać swoją uwagę i spoglądać na telefon, bo telefon był taki bardzo atrakcyjny. Kurde, ten, wyobraźcie sobie. Nazywano ten telefon Crackberry, bo jest uzależniający, jak crack. Zobaczcie na to, pełna klawiatura, przeglądarka, e-mail. Oczywiście wszystko to nie aktywowałem sobie w tym telefonie i przyznam wam, że zupełnie nic mnie w nim nie interesuje. W tym telefonie mogę dzwonić, rozmawiać, ewentualnie sprawdzić godzinę, kalendarz i na przykład ile jest 23 razy 44. A no i ma bardzo fajne dzwonki. W ogóle sam fakt, jak pojawia się SMS w tym telefonie, jaka to jest teraz wielka radość dostać SMS-a, powiem wam. Popatrzcie, trzeba tak włączyć przycisk, klawiatura jest zablokowana, naciśnij przycisk wyciszyć, czyli drugi przycisk, wpisać hasło, które musi być z tego co pamiętam co najmniej 8, musi być co najmniej chyba 8 albo 9 znaków, ok. Wejść w folder, bo tutaj nie ma takiego paska, wejść w folder, dopiero otworzyć. A czasami jak się dostaje MMS, to jest takie powiadomienie, jak nie wiem czy pamiętacie z dawnych czasów, że dostajesz wiadomość od centrum MMS, że w danych logowania proszę wpisać swój numer telefonu i hasło, podane jest hasło. I wtedy trzeba pójść na komputer, wklepać to i zobaczysz, że dostajesz zdjęcie od kogoś. I dopiero potem odpisujesz. Wspaniałe narzędzie. <laughs> I uwaga, ja nie zrezygnowałem ze smartfona. Bardzo go po prostu ograniczyłem. Nie ma w nim karty SIM. W mojej pracy służy mi do opublikowania czegoś na Instagramie. Dalej mam te okna. Leży sobie w szufladzie. Teraz go wyciągnąłem na potrzebę tego odcinka. Sięgam tam tylko wtedy, gdy chcę z niego skorzystać, żeby być w social mediach na tyle, na ile ja tego chcę, a nie na tyle, na ile on tego chce ode mnie.
A, i też nie będę wam ściemniał, że w ogóle bez znaczenia było to, że jestem katolikiem. Absolutnie. Było to nawet chyba pierwszorzędne w tym wszystkim, bo całą przygodę zrezygnowania ze smartfonu, z uzależnienia zacząłem od przeczytania Ewangelii według świętego Marka, kiedy Jezus mówił o poście. Nie o tym poście na Facebooku, tylko o poście, wiecie. Kocham ten fragment, w którym Jezus mówi, że jak wlejecie nowe wino do starych bukłaków, to ono rozerwie te stare bukłaki. No i tym nowym bukłakiem jest to dobrodziejstwo, które widzicie tam na zewnątrz. Całe piękno tego świata jest przyroda, miłość, uśmiech, bycie z ludźmi, radość. I żeby w pełni się wszystkim tym zachwycić, trzeba uczynić siebie nowym. Bo jak wlewasz do starego siebie, to nic z tego. Tak jak mówię, nie jesteś fizycznie w stanie przyjąć tego nowego z całym tym dobrodziejstwem. I to nie jest jeszcze model idealny, ciągle nad nim pracuję, natomiast efekty są piorunujące. I tu nie przesadzam, naprawdę takie są. Co było największą korzyścią w porzuceniu, w uwolnieniu się od smartfona, w ograniczeniu go w znacznym stopniu? Jaśniejsze myślenie i odprężenie, zwiększona koncentracja, ale to wszystko jest nic. Najmocniejsze było wybijające się ze mnie ogromne pragnienie. Kino. Od zredukowania ekranu do minimum w moim życiu nagle zaczęły się przypominać tysiące momentów w moim życiu, w których pojawiał się film. Ja bawiący się kamerą wujka w latach 90. Koleżanka Asia, która w pierwszej liceum dała mi Poza prawem Jima Jarmusza i mój szok, że te filmy można tak robić, to są tacy reżyserzy. Ja siedzący przez całe studia, oglądający 4-5 filmów dziennie, bo prawo to mnie tak średnio interesowało. Festiwale filmowe, blog filmowy, praca w Onet Film i wiele, wiele innych momentów. Zacząłem zachwycać się na nowo tym wszystkim, co od jakiegoś czasu mnie po prostu nużyło, a z czego wyrosłem. I teraz jeżdżenie na plany filmowe i czytanie w kółko albo książek o kinie, albo o historii kina, albo poradników filmowych, albo biografii reżyserskich i wstawanie o 5 rano, żeby zobaczyć jakiś film. W filmie Screen Out jest taka scena, w którym dzieci oglądały, korzystały ze smartfonów i z ekranów tak bez żadnych limitów, nie? Tak cały czas właściwie. I rodzice w pewnym momencie zdecydowali, że będą dzieci używały smartfona tylko w weekendy. No i w momencie, gdy zabrały na przykład, nie wiem, we wtorek czy w środę ten smartfon dziecku, to oczywiście ono wywołało, to zabranie wywołało bunt, złość i tak dalej. Natomiast potem z czasem pojawiła się w ciągu tygodnia nuda. A dzieci nie potrafią się nudzić bezczynnie. Zaraz coś wymyślają. Zrodziły się fascynujące rzeczy, kreatywność, ciekawe pomysły i wielkie rzeczy. I uwaga, to nie dotyczy tylko dzieci. To jest Wynik ascezy wyobraźni. To ma każdy z nas. To skomunikowanie się z samym sobą, to posiadanie siebie może naprawdę w wielkim stopniu zaowocować. Może problemami, z którymi mierzymy się od lat. Może z tego rodzaju sprawami jak nie wiem, co w swoim życiu robić, nie wiem, do czego jestem powołany, nie wiem, którą drogę wybrać, albo jeżeli ktoś jest wierzący, to nie słyszę Boga, nie czuję Go, jest jakoś tak byle jak, mam jakieś takie lenistwo duchowe. Może się zagłuszamy różnymi rzeczami. Podsumowując, moi drodzy, technologia ma dobre i złe strony. Technologiczny postęp daje nam mnóstwo korzyści, ale też przejęliśmy to wszystko tak bez zastrzeżeń i powoli, powoli odkrywamy wady i skutki tego, jak używamy tych dobrych rzeczy, albo tych rzeczy, których można używać w dobry sposób. Bo ja oczywiście nagadałem się tutaj o złych rzeczach, dlatego głównie, bo się o nich mniej mówi, albo są mniej dostrzegalne. Bez końca mogę wymieniać dobre rzeczy, które są w internecie, w smartfonach i ile to rzeczy nam ułatwiło, udogodniło, ile można poznać wspaniałych ludzi przez internet. Ja na przykład poznałem, słuchajcie, wiecie kogo ja poznałem przez internet? Przez Tindera? Moją żonę. Już nie mówię nawet o ogromnym dostępie do wiedzy, informacji, dobrej rozrywki i tak dalej, i tak dalej. To wszystko są dobre rzeczy. Zasadnicze jednak pytanie, przed którym stanąłem w momencie, gdy zorientowałem się, że to wszystko jest, kurczę, trochę bezrefleksyjne w moim życiu, to używanie tego smartfona i tych wszystkich nowych technologii, to takie pytanie, dobra, ale co teraz? Czy dobrym wyjściem jest po pierwsze restauracja, czyli powrót do tego, co było, nie wiem, wróćmy na przykład do lat 90., umawiajmy się, nie wiem, wiecie co, na przykład jest piątek i hej, no to co, w poniedziałek o 7 pod kioskiem, dobra, ej, a może do gołębi pocztowych się cofnijmy, po co w ogóle się tak umawiać? Poczekajmy jeszcze dłużej na ten kontakt. Może wypiszmy się w ogóle z tego świata, nie wiem, wybierzmy drogę Amiszów, wyprowadźmy się na wieś, odizolujmy się od świata, nie miejmy z nim żadnego kontaktu. Współczesność to zło. To jest jeden wariant. Albo drugi wariant, nie zmieniajmy nic, korzystajmy bezrefleksyjnie, nie patrzmy, jakie to ma skutki i to wszystko, o czym dzisiaj opowiedziałem. Nie wiem, 9 godzin dziennie, 12 godzin dziennie w ciągu dnia w smartfonie, dzieci używające tego bez żadnych zahamowań. Co w tym złego? No myślę, że jak zwykle obie skrajności są złe. Arystotelesowski środek to jest najlepsze rozwiązanie. Uważam, że warto się pogodzić, że nie ma powrotu do świata, który pamiętamy z dzieciństwa, z młodości i tak dalej. No, możemy sobie mówić, że kiedyś to my się spotykaliśmy, było fajnie, a teraz ludzie to w tych smartfonach. Co więcej, uważam, że powinniśmy być w social mediach i akcentować swoją obecność i dawać świadectwo. Mówi o tym pięknie Paulina u Krzyśka w tym podcaście. Ja wierzę w urealnienie tego wszystkiego i wydaje mi się, że to, co wprowadziłem w swoim życiu, jest na to dowodem, że się po prostu da. Bądźmy rygorystyczni i wymagający w stosunku do siebie, gdy nadużywamy smartfonów, ale bez demonizowania, z rozsądkiem, z mądrością korzystajmy z umiarem, z dobrodziejstw, jakie daje nam technologia.
No słucham cię.